Cześć mordy, z tej strony Król Minecrafta. Witam wszystkich bardzo serdecznie. No długo nie było. No możesz, dobrze. Za chwilę wrócimy do Fisz, ale tym chcę wam coś powiedzieć. System mi się skraszował i nie mogłem nagrywać odcinków. Ale naprawdę, naprawdę nie mogłem nagrywać odcinków, bo mi się system skraszował. I co? No, jakby to powiedzieć, trochę się już wzbogaciłem na tym serwerze. Wy zobaczycie takie skrawki dopiero wycięte z tego filmu. Także, moi drodzy, ja już chyba nie przedłużam, bo chcecie zobaczyć, jak tam mamy w bazie i na pewno chcecie się zapoznać z Fisz. Dobra, moi drodzy, Fisz gdzie jest? Gdzie jest Fisz? Fisz, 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 Fisz. Dlaczego jest w ogóle zamknięte? Co jest? Zawsze było otwarte. Dlaczego? Nie wiem. Fisz. O, tak to wygląda u nas. O, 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 o. Membrany atakują. No i tak to u nas wygląda, tak się reprezentuje baza. Te membrany ciągle atakują. Może ja się spytam Fisz, gdzie jest, bo straciłem ją z oczu. Jakie mam w ogóle zbroje? Nieźle. Dobra. Zobaczymy, gdzie tutaj ten jest Fisz, bo ja jej nie widzę w ogóle. Jeszcze mnie biją te membrany. Dobra. Piszemy MSG i tutaj będzie Fisz. Gdzie? Gdzie jesteś? <laughs> O, dobra. Właśnie wbiła mi tu. Ja może napiszę, kogo chcę pozdrowić. O. Nie tak, tylko MSG. Fisz, MSG, nie wiem, co to tam jest. K, O, G, O, H, C, E, H, C, E. Dobrze mówię. P, O, Z, D, R, O, W, I, Ć.
Na O D C I N K U. Kogo chcesz pozdrowić na odcinku? Proszę bardzo. Teraz jest na to okazja, Fisz. Ja może schowam miecz. Trochę nikogo. <laughs> Aha. Okej. <laughs> Nikogo nie chcę. To trochę dziwne, bo każdy chyba chciałby pozdrowić na odcinku. Ale teraz wam pokażę, jakie mamy rzeczy w skrzynkach. Nie no, to jest normalnie masakra, patrzcie. Co mamy tutaj w skrzynkach. Ale żyć nie umierać. Wszystkie potionki na niewidzialność tutaj nie mam. O. Co tu się stało, że tak było nagle tego, a dziwne. Co to mam? A, to jajo zwykle, już się przeraziłem, że jakieś coś dziwnego mam. Okej, tutaj no oczywiście kordów wam nie pokażę, żebyście nie wiem co. Ale mogę wam powiedzieć IP. To ja muszę znaleźć, bo sam nie pamiętam IP serwera, dziwny trochę. To jest mc.minecraftowo.pl. Wbijajcie, możemy się spotkać na spawnie, porobić sobie foty, screeny to znaczy. Tylko wystarczy, że wbijecie na ten serwer i napiszecie na czacie ogólnym, kiedy ja będę. Mój nick to jest Maciek123. Kiedy będę na serwerze, możecie mnie o to poprosić, spotkamy się na spawnie. No i co, moi drodzy? Moi drodzy, dlaczego mam takiego skina? Pewnie się każdy z was zastanawia, dlaczego mam skina takiego. Moi drodzy, jakby to powiedzieć, nie mogłem wbijać na serwer bez skina tego Herobrina. Nie wiem dlaczego. Wow! Wow, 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 wow. Kurde. Czekaj, kto tam napisał? A nie, myślałem, że to Fish. Fish miała VIPa. Nie wiem, co się stało z Fish VIPem, ale... O Jezu, będą lagować teraz te kurczaki. Dobra, nieważne. Moi drodzy, tak to wygląda na naszym serwerze. Jutro, bo trochę namotałem, prawda? Jutro będzie kolejny odcinek z tej serii. To mogę nazwać Fitch i Maciek. Mogę to nazwać tą serię. Fitch, jeżeli to oglądasz, to tak właśnie nazwałem tą serię. Fitch i Maciek. Pozdrawiam cię bardzo serdecznie, Fitch. Fish. Fitch, Fish, dobra.
Także to był odcinek zapoznawczy z Fisz i resztą brygady. Nie wiem, dlaczego nie ma brygady reszty, bo zapowiedziałem odcinek. Także co, moi drodzy, to by było na tyle. <clears throat> To by było na tyle, moi drodzy. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, bo jutro też będzie odcinek, na pewno będzie odcinek. Także trzymajcie się i do następnego. Co jest? Pa!